Ile jest gatunków sów w Polsce? Która z nich jest najmniejsza? I co jest nie tak ze słynną sową z Harry'ego Pottera? Posłuchajcie. W Polsce do niedawna mieliśmy tylko dziesięć lęgowych gatunków sów. Natomiast w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, po ponad stu latach, odnotowano na terenie naszego kraju lęg syczka zwyczajnego, który stał się naszym jedenastym lęgowym gatunkiem sowy. Ptaki te są aktywne głównie nocą. Mają niesamowity słuch, dzięki któremu potrafią usłyszeć myszy pod śniegiem lub pod warstwą liści, latają niemal bezszelestnie i potrafią obracać głowę nawet o dwieście siedemdziesiąt stopni. A która z naszych sów jest najmniejsza? Najmniejszą sową w Polsce jest sóweczka. To maleńki ptak, który jest niewiele większy od wróbla, a na tyle głowy ma charakterystyczne fałszywe oczy, które odstraszają potencjalnych wrogów. W porównaniu z największą polską sową, puchaczem, którego rozpiętość skrzydeł może wynosić nawet do stu osiemdziesięciu centymetrów, sóweczka jest naprawdę maleńka. No dobra, ale co z tą sową z Harry'ego Pottera jest nie tak? Hedwiga z Harry'ego Pottera była gatunkiem sowy śnieżnej, która występuje głównie na północy, w Arktyce. Co ciekawe, w filmach rolę Hedwigi odgrywało kilka różnych sów, jednak zawsze wybierano samce, ponieważ są wyraźnie bielsze od samic. A wy, wiedzieliście, ile mamy rodzimych gatunków sów w Polsce? Dajcie znać w komentarzu i obserwujcie po więcej szybkich ciekawostek.